Z archiwum dźwięku.
Dzień dobry wszystkim i witam w Archiwum Dźwięku, w programie, gdzie przywracamy życie utworom, które mogły zejść ze sceny, ale wciąż grają echem w pamięci. Jak w każdym odcinku usłyszycie 5 piosenek i towarzyszące im ciekawostki, których zapewne, a przynajmniej taką mam nadzieję, nie słyszeliście. Na sam początek wybierzmy się do Iranu, gdzie urodził się jeden z największych muzycznych midasów naszych czasów. Przed Państwem Arash.
Temptation in my heart, I'm burning, I fall apart when the night falls. My heart calls for love and devotion. Temptation, I want you, can you be my only one? When the night falls, my heart calls for the touch of your hands.
Mało kto wie, że Temptation jest luźną kontynuacją wcześniejszego hitu Boro Boro i wcale nie miała być romantyczną balladą. Początkowo Arash chciał stworzyć coś bardziej klubowego, ale po odsłuchu demo z wokalem Rebeki Zadig zmienił koncepcję. Zdecydował się postawić na klimat namiętnego duetu, co jak się później okazało, idealnie trafiło w gusta słuchaczy. Co ciekawe, sam Arash mówił w jednym z wywiadów, że Temptation powstało w zaledwie jeden dzień, bo zależało mu, by złapać tą emocję chwil. Ten emocjonalny kawałek był inspirowany prawdziwą tragedią. Śmiercią najlepszego przyjaciela T.I., który został zastrzelony po klubowym koncercie w 2006 roku. T.I. początkowo nie chciał nagrać o tym piosenki, ale Justin Timberlake przekonał go, że muzyka może być właśnie taką formą uzdrowienia. Ciekawostka, Justin napisał refren i melodię dosłownie w godzinę, podobno siedząc przy tym w kapciach przy pianinie. Choć mało kto o tym wie, Two Face to norweski duet, który największą popularność zdobył w Europie Środkowej, zwłaszcza w Polsce. Piosenka Fire in Your Eyes była ich jedynym międzynarodowym hitem, choć zespół wcześniej działał w alternatywnej scenie rockowej. Wokalista Lars Erik Blokhus znany był w Norwegii z zupełnie innego stylu, bardziej country folkowego stylu. Przeskok do elektropopu był dla niego eksperymentem, który zupełnie niespodziewanie dał im największy rozgłos.
Ryan Tedder napisał Stop and Stare, gdy mieszkał w piwnicy przyjaciela w Los Angeles i zastanawiał się, czy nie rzucić muzyki. Piosenka powstała z frustracji, niemocy i poczucia, że wszyscy idą do przodu, tylko nie on. To właśnie dlatego tekst brzmi tak autentycznie, bo był osobistym zapisem jego stanu ducha, a nie tylko ładną metaforą. Wiele osób uważa ten utwór za hymn tych, którzy czują, że stoją w miejscu i nic dziwnego. Ryan pisał go właśnie z tej perspektywy.
Flames to dust, lovers to friends. Why do all good things come to an end? Flames to dust, lovers to friends. Why do all good things come to an end?
Mało kto wie, że współautorem tej ballady jest Chris Martin z Coldplay. Nelly Furtado przypadkowo poznała go w studiu, gdzie nagrywała z Timbalandem. I po krótkiej rozmowie zaczęli improwizować wspólnie przy pianinie. To spotkanie zaowocowało właśnie utworem All Good Things. Co więcej, w oryginalnej wersji Chris Martin miał śpiewać refren, ale z powodów kontraktowych ostatecznie jego wokal został usunięty przed premierą. Na dziś to już wszystko. Dziękuję, że byliście i mam głęboką nadzieję, że te melodie coś Was poruszyły. W kolejnym odcinku archiwum znów się otworzy, a my wrócimy do kolejnych piosenek, które warto, naprawdę warto sobie przypomnieć. Do usłyszenia.